My kiedyś powinniśmy z tych wszystkich naszych filmików zrobić taki jeden making of.
Zasad... Cicho! <laughs> Zacznę mówić, to tylko mówić, o co chodzi.
No dobrze, a co w sytuacji, jeśli wasz kolega zaatakował was... O nie, znowu się zaczyna.
Biło nam się, ale cicho.
Przepraszam, to jest trudne. Wasz kolega zaatakował was ołówkiem i wygląda to w sposób następujący. <laughs> Przepraszam.
Spokojnie, spokojnie.
Zaatakował was ołówkiem i wygląda to...
No i uciekamy. Dobra, zapauzuj.
Nie ma pauzowania.
A z drugiej strony teraz.
Zapauzuj.
Zapauzuj, a z drugiej strony tej kamery.
Nie, nie. Wysiadaj, wysiadaj.
Co w sytuacji, jeśli wasz kolega zaatakował was ołówkiem? <laughs> To nie, dobra, nie.
Ja się nie chcę podpalić.
Za proste.
Wszystko wypadło.
Jeszcze tu widzę twoje bananowe <laughs> majty. Przepraszam, to się wytnie.
Troszeczkę dalej złapię.
Już. Płynnie znajdźcie, coś mnie gryzie. I wygląda to w sposób następujący. Zaatakował was ołówkiem i wygląda to w sposób następujący. Nie mogę się patrzeć.
Bo zawsze możemy to puścić.
To ja cię biorę w niebezpieczną odległość.
To pamiętajcie, zawsze coś pod wodę. I dłużej trochę. Tak powoli bardziej, tak wiesz. Takie slow motion trochę.
Niedobra jest ta woda.
Już? Z kim ja muszę pracować, drodzy Państwo?
Damian, czekamy na ciebie.
Przerażające. Im dłużej o tym myślę, tym bardziej dochodzę do wniosku, że naprawdę jesteś nienormalny.
Ja?
Już.
Dobra.
Grobowa mina.
No.
A co w sytuacji, jeśli wasz kolega zaatakował was ołówkiem i wygląda... <laughs>
Naszego miejsca. Kozak.
Dobra, już pełna powaga.
Trzeba rzucić przed kogoś na skórę i ubrania. Pomnijcie podać, gdzie ty idziesz, gdzie zarobisz na swoją karmę. Chodź tu. No. Już.
Moi drodzy, Eskulapa to jedynie takie kursy, które zapewnią Wam niezapomniane wrażenia. Do zobaczenia. Jeśli wasz kolega zaatakował...
<laughs> Nie ruszam.
<laughs> Albo nie sam, chociaż siedź smutny.
To dopiero... <clears throat> To dopiero rok. To dopiero początek. <clears throat> Dzisiaj jestem na pustyni Negev i opowiem wam o działaniu. Dzisiaj jestem w Czarnobylu i pokażę wam jeszcze wiele ciekawych rzeczy. Jeżeli chcesz nauczyć się pierwszej pomocy, subskrybuj nas tutaj i włącz przypomnienie, aby być na bieżąco. <clears throat> Jeżeli wam się podobało, dajcie suba. Jeżeli wam się podobało.
<laughs> Kurwa, nie mogę.